Grzegorz Szlasta, witam Państwa. W Stanach wielki sukces tenisowy Agnieszki Radwańskiej, a w studio w Warszawie Emilia i Cyryl Złotogórscy, którzy właśnie tu w Warszawie prowadzą szkołę tenisa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
No i jak Państwo zareagowali na ten wielki sukces tenisowy?
No, oczywiście zareagowaliśmy bardzo dobrze, tak jak całe środowisko tenisowe. Agnieszka Radwańska dokonała wielkiej rzeczy, praktycznie można ją porównać do Adama Małysza. No i bijemy brawo, trzymamy kciuki. Dzisiaj kolejny mecz za chwilę i jesteśmy z nią.
A czy taka będzie też Pana zdaniem reakcja, jak w przypadku Małysza, że zwiększył bardzo zainteresowanie skokami, to tak i tu się spodziewacie Państwo takiego przypływu ludzi, którzy będą już od małego grać w tenisa?
No ja myślę, że to jest dobry moment, ten sukces właśnie Radwańskiej, dlatego że początek września to czas naborów do szkółek i to się tak ładnie ułożyło, że w tej chwili to zainteresowanie jest faktycznie większe, otrzymujemy codziennie dużo telefonów, także myślę, że niedługo będą porównania, że chcę grać tak, jak właśnie Agnieszka Radwańska, że rodzicowi zależy, prawda, pokazać dziecku, że w ten sposób można ten sukces osiągnąć.
A dużo jest takich szkółek tenisowych w Polsce?
Generalnie są miasta, w których tych szkółek jest więcej. W Warszawie jest kilka, kilkanaście. Są szkółki, natomiast nie ma ich tak dużo.
Mogłoby być więcej. No to może to też będzie impuls dla tych, którzy chcą na tenisie zarobić i w taki sposób, że będą uczyć innych.
Mogłoby być. Otworzyć, prawda? Dokładnie.
<clears throat> A w jakim wieku zacząć przygodę najlepiej z tenisem?
W tej chwili można powiedzieć, że Agnieszka Radwańska mówiła, że w piątym roku życia zaczęła swoją przygodę, natomiast no, można zacząć w piątym, szóstym, każdy wiek jest dobry.
Czyli od 5 lat takiego.
Można, dokładnie. Można nawet i czterolatka przyprowadzić, musi być tylko sprawny i mieć chęci po prostu rozumieć, o co chodzi, bo takie dziecko nie za bardzo kojarzy. No i to jest właśnie rola trenera, żeby zabawą po prostu przedstawić tenis i całą filozofię dla tego dziecka.
A co jest większym problemem w takiej nauce małego człowieka, jeśli chodzi o rodziców? Pieniądze, koszt czy czas, jaki trzeba poświęcić na to?
Myślę, że wszystko właśnie ma tu swoje znaczenie. Zajęcia nie są może drogie, ale jednak ten czas, który rodzic musi poświęcić na dowiezienie dziecka w tym czasie, tak jakby, prawda, nie jest to dla niego czas produktywny. Często się zdarza, że dzieci dowożone są przez opiekunki, dlatego że rodzic chciałby bardzo poświęcić się dziecku, ale niestety te czasy teraz takie są, że jesteśmy wszyscy bardzo zapracowani. Także wszystko ma swoje znaczenie.
A to jest tak, że można przywieźć na przykład dzieciaka i razem z nim pograć obok na korcie jakoś tak?
To jest optymalne. Jeżeli nam się udaje tak poprowadzić zajęcia, że mamy więcej kortów, są one wolne, to wtedy, kiedy dziecko ma swoje zajęcia, rodzic ma indywidualne zajęcia z instruktorem. Natomiast musi to być wcześniej zaplanowane, prawda, w dłuższym cyklu.
Czyli można próbować tak też kombinować, a powiedzmy na circa about, ile to kosztuje?
Więc zajęcia rodzica w sezonie letnim koszt około 100 zł za godzinę zegarową, około 115-20 w zimie. Natomiast dla dzieci te zajęcia są w granicach od 20 do 30-35 zł, w zależności jak liczna jest grupa.
Za godzinę.
Za godzinę zegarową, tak.
A na czym polega taki pierwszy trening pięciolatka? Jak to wygląda?
No dosyć specyficznie, ponieważ pięciolatek na korcie jest pierwszy raz w życiu i widzi po prostu pewne rzeczy, które dla niego są nowe.
Tysiące rzeczy, które przyciąga jego uwagę.
Dokładnie i próbujemy wprowadzić takie ćwiczenia, które spowodują, że dla niego będzie to jeden wielki plac zabaw. Po prostu jak huśtawki, prawda, gdzie on chodzi mi zawsze miło i chętnie. Dokładnie jest tutaj tak samo zrobione, są ćwiczenia, gdzie jest element rywalizacji, ale również ćwiczeń koordynacyjnych, rozwijających również posturę takiego małego człowieka i raczej uśmiechnięci.
No ale tak jakbyśmy zamknęli oczy, wyobrazili sobie, że tam stoimy na tym korcie, to co te dzieciaki robią?
Biegają, rzucają, skaczą, celują po prostu w jakieś rzeczy, ścigają się, podnoszą, przeskakują, no można wymyślić naprawdę sporo.
No i ta edukacja zaczynająca się gdzieś w wieku 5 lat, co się dzieje dalej? Jakie są możliwości dalej rozwijania tych tenisowych umiejętności? Czy jest tak, że na pewnym etapie można przestać już sobie tylko grać towarzysko, czy...
No, tutaj są właśnie niestety schody, ponieważ w 8. roku życia kończy się minitenis, czyli ta pierwsza inicjacja tenisowa i zaczyna się, że tak powiem, już powoli wyczyn, który no, wymaga dużej konsekwencji i pracowitości, bo to kilka razy w tygodniu, przeważnie 3 razy w tygodniu trzeba to konsekwentnie uprawiać, ćwiczyć i wtedy po prostu są odpowiednie kategorie wiekowe, w których ci zawodnicy walczą później, są rozgrywki zorganizowane przez Polski Związek Tenisa, gdzie po prostu zdobywa się punkty, które dają pewien obraz, taki ranking na koniec roku, pozycję, tak jak właśnie teraz Radwańska mówi się, że awansowała do pierwszej trzydziestki, sukces ogromny, bo żaden Polak jeszcze tam nie był.
Znaczy to jest tak skonstruowany ten system optymalnie, że jeżeli pojawi się jakiś talent tenisowy, to na pewno go nie zgubimy, to sito nie zgubi tego diamentu.
No właśnie tutaj nie ma tak dobrze. Dużą rolę w tej chwili właśnie odgrywają rodzice, którzy konsekwentnie pilnują po prostu tej kariery dziecka, bo dziecko może w wieku 18 lat nagle mieć dosyć po prostu, mieć kryzys, słabszą chwilę i powiedzieć, ja już nie będę grała w tenisa, chcę iść na studia, nie wiem, uczyć się angielskiego. Zmęczyłam się przez te od 5 roku życia do 18, prawda, tyle lat już tutaj się zmęczyłam i chcę robić coś innego. I to jest właśnie rola rodzica i opiekunów i trenerów, którzy po prostu muszą przetrwać ten zły okres, jakoś dziecku wytłumaczyć, że jednak warto się starać dalej, ponieważ jest bliska osiągnięcia celu i sukcesu.
A pan pracując z takimi małymi dzieciakami, Nie widzi pan czasem, że one po prostu są też zmęczone, bo tak szkoła, jakieś dodatkowe zajęcia, może jeszcze angielski, może jeszcze jakieś korepetycje, może jeszcze coś, jeszcze ten tenis. I już to dziecko tak stoi, a właściwie jakoby go nie było na korcie.
No, są takie, zauważamy, że często bywa, że to dziecko chce chodzić na zajęcia, a czasami bywa, że to rodzicowi zależy, prawda? Zapisać, pokazać dziecku, żeby zasmakowało wszystkiego, poznało, przekonało się, co mu się podoba. Są dzieci, które nie czują tego, ale przychodzą na zajęcia faktycznie.
Ale ogólnie jest tak, że jeśli się można wtrącić, że te zajęcia są takim rozładowaniem emocji po całym dniu. Tam jest dużo hałasu, dużo takiej rywalizacji, uśmiechu, po prostu, gdzie jednak ludzie są w jakiejś grupie, która powoduje właśnie, że dziecko się odstresowywuje i mimo, że jest zmęczone, to może nie 60 minut będzie ostro pracować, ale te 30 minut z przerwami, prawda, jednak postara się dać siebie wszystko.
A dzieci bardziej to traktują, ci młode zawodniczki i zawodnicy, jak zabawę, czy jako trening?
Młodzi zawodnicy to konkretnie te pięciolatki, one jeszcze nie traktują tego jako trening, nie, zdecydowanie.
Tak.
One przychodzą po prostu dla towarzystwa, dla fajnych zabaw, które są na korcie. Mało jest osób, które w tym wieku wie, o co chodzi, co może być za 20 lat, prawda?
Czy bardziej przychodzą się pobawić, tak?
Dokładnie.
Pobawić, tak.
Nie ma tutaj jakiejś takiej...
To jest ta rola właśnie tenisowego przedszkola, czyli zainteresowanie tenisem poprzez zabawę.
To też może być tak, że to zainteresowanie rozbudzone gdzieś tam będzie procentować później, nawet jeśli się pojawia jakaś przerwa, to o to też chodzi, tak?
Dokładnie, no trzeba pokazać dziecku, że nie tylko jest kopanie w piłkę i inne, że tak powiem, rozrywki podwórkowe, ale tenis również może być atrakcyjny i przyjemny.
A tenis podobno też bardzo urazowy jest.
No jest urazowy, owszem, jeżeli się długo ćwiczy i naprawdę przesadza się, że tak powiem, nie ma rekonwalescencji czy odnowy biologicznej prowadzonej regularnie z takim człowiekiem, no to wtedy oczywiście mięśnie nie są z żelaza.
Ale to też może jest argument za tym, że lepiej, kiedy na korcie jest takim dzieciakiem trener specjalista, niż kiedy my sami uczymy, bo może ma większą wiedzę także co do tych różnych niebezpieczeństw, dawkowania wysiłku.
No oczywiście, no tutaj rola trenera to jest jak pedagoga, uczyć i też ostrzegać przed pewnymi zagrożeniami. Jeśli można powiedzieć, małe dzieci są tak ciekawe wszystkiego, że wejdą wszędzie po prostu, <laughs> więc tutaj oczy trzeba mieć dookoła głowy i jednak pilnować, bo jest to odpowiedzialność. Takie dziecko, prawda, przez 60 minut, czy tam grupka dzieci jest na moich, że tak powiem, barkach i ja muszę rodzicom oddać takie dzieci, jak przyjąłem, no, przed zajęciami.
A wśród tych młodych zawodniczek i zawodniczek i zawodników widać takie sporo jakichś ewidentnych talentów, które mogłyby potem pójść w ślady Agnieszki Radwańskiej.
No wiadomo, nie można powiedzieć, że Polacy to jacyś nienormalni ludzie. No masa jest takich dzieci, które zdradza już od razu, prawda, takie predyspozycje. Niestety problemem jest to, że te dzieci potem trzeba jednak prowadzić, prawda? Zauważenie tego talentu nie jest samoistne, nie wykształci się tak jakby sam ten talent, prawda? Na zasadzie później, że trochę pochodzę, potem sobie sam pogram i już będę talentem.
Jakieś warunki brzegowe dla dziecka, kiedy chcemy zapisać go do takiej szkółki? Pewnie trzeba badania zrobić sportowe, tak?
No nie, nie trzeba. No przede wszystkim tutaj trzeba mieć też brać pod uwagę to, że dziecko no, na przykład z wadą wzroku no nie może być dobrym tenisistą, ponieważ przedmiot porusza się bardzo szybko, piłka porusza się bardzo szybko na korcie i niestety no, są oni troszeczkę w złej sytuacji. No, poza tym nie ma przeciwwskazań. Młode organizmy rozwijają się tak jakby, prawda, według własnego zegara biologicznego. No my to tylko musimy pilnować, żeby odpowiednio kształtować. <clears throat>
I czekamy, aż wychowankowie państwa podrosną i będą mieli takie sukcesy jak Agnieszka Radwańska.
No bardzo byśmy chcieli, tak.
Może przy okazji ten środek ciężkości też trochę przeniesie się z rodziców na ogólną organizację życia sportowego w Polsce i będzie tym rodzicom łatwiej dbać o sportowe wychowanie dzieci.
Miejmy taką nadzieję.
Dziękuję bardzo. Emilia i Cyryl Złotogórscy, którzy w Warszawie prowadzą szkołę tenisa.
Dziękujemy.